Lloyd Garmadon, pierw dzieciak z złymi intencjami, potem wielki zielony ninja, a teraz mistrz. Przeszedł długą drogę, by znaleźć się tu, gdzie jest i właśnie o tym dziś w filmie, a więc zapraszam was już do oglądania go. Zły mały Lloyd, takiego go właśnie poznajemy, chciał być taki jak jego ojciec, otworzył grobowce wężonów i ogólnie namieszał trochę w całym Ninjago, lecz ten okres złości nie trwał długo. Szybko się okazało, że to nie Kai jest zielonym ninją, a właśnie on. Młodego Lloyda w okresie złym i początków jako zielony ninja oceniam na taką szóstkę na 10, myślę, że to sprawiedliwa ocena. Przechodząc dalej, Lloyd w sezonach do 2 do 7 jest coraz bardziej rozwijany i widać to w twórcy próbują go umiejscowić na głównym planie. Złota moc, walka z Overlordem, szykowanie się do bycia mistrzem, bo potem jak właśnie mistrzu dostał zębem czasu. Nie lubiłem Lloyda wtedy kompletnie, może dlatego, że przysłaniał najlepszego ninja, jakim jest Kai oczywiście, ale nie można mu odebrać drugiego dobrego sezonu i wielu akcji z dalszych sezonów. Moja ocena to 8 na 10. Następnym rozdziałem z życia Lloyda to sezony od 8 do 16. Widzimy, jak dojrzewa w nich i jeszcze bardziej zmienia swoje nastawienie. Podczas nieobecności Łups przejmuje po prostu stery w ekipie ninja, co już wcześniej zaczęło się od sezonów z Władcami Czasu, czyli z sezonu 7. To już całkowicie zmienia się w główną postać i lidera drużyny. Ten okres Lloyda ma swoje lepsze i gorsze strony, ale przez to, że go było dużo, to myślę, że będąc ponownie obiektywnym, mogę mu dać spokojnie 8 na 10. Ostatnim i aktualnym rozdziałem historii charakteru Lloyda jest aktualnie powstanie smoków. Lloyd jako mistrz, Wu już gdzieś zniknął i na 99% nie wróci w fizycznej formie, więc Lloyd musiał przejąć jego obowiązki i powiem wam, że całkiem nieźle mu to wychodzi. Mistrz Lloyd jest naprawdę spoko, jakoś nie przepadam za Lloydem, ale teraz z powstaniem smoków jest całkiem okej. Oby było tak dalej i niech nie zepsują tego w głupi sposób. Wiadomo, Lloyda jest mega dużo, ale przez to, że jest głównym bohaterem Dragons Rising. Moja ocena to 9 na 10. Podsumowując, mały zły Lloyd i jego początki młodego zielonego ninja oceniłbym na mocną szóstkę, ponieważ nie siedział mi kompletnie wtedy. Lloyd sezonów od 2 do 7 no już było lepiej, ale to jeszcze nie to, więc 8 na 10. Lider Lloyd sezony 9-16, tu ponownie 8 na 10 i na końcu Mistrz Lloyd, tak jak mówiłem, chyba najlepszy okres całego Ninjago Lloyda, więc 9 na 10. Pamiętajcie, że to tylko moja opinia i pokazanie wam Lloyda od mojej strony. Myślicie podobnie czy odmiennie? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. A to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to pozostaw coś po sobie. Do zobaczenia już niebawem i hej!